Chińscy producenci przyzwyczaili nas do tego, że inspirują się, ewentualnie mówiąc bardziej brutalnie, kopiują produkty firmy Apple i tym razem Yepo, czyli notebook produkowany przez Chińczyków, bez wątpienia zasugerowany jest bardzo mocno produktami firmy Apple, czyli MacBookiem Air. Cena jest dość atrakcyjna, bo dzisiaj po przeliczeniu wychodzi mi poniżej 1000 zł, tak naprawdę 998,5 złotego. Niemniej jednak zastanówmy się, czy warto w taki komputer wchodzić i ewentualnie, jeżeli warto, dla kogo on miałby być przeznaczony. Samo urządzenie wykonane jest z plastiku, który dość dobrze imituje nam aluminium. Z daleka wydaje nam się, że komputer jest aluminiowy, ale pierwsze zetknięcie z obudową daje nam już ten dotyk plastiku i bez wątpienia wiemy, że nie jest to aluminium. Sam kształt bardzo podobny do MacBooka Aira. Nie mam akurat żadnego takiego komputera pod ręką, żeby Wam pokazać, ale tak naprawdę rozpoznać na pierwszy rzut oka możemy po tym, że są dodatkowe gumki wokół wyświetlacza, które mają nam amortyzować matrycę w momencie, kiedy zamkniemy pokrywę tego laptopa. Również oczywiście brakuje nam na pokrywie nadgryzionego jabłka, gdzie widnieje napis Yepo, również podświetlany, tak jak to ma miejsce w MacBooku Air. Jeśli chodzi o złącza, to mamy do dyspozycji złącze zasilania, złącze USB, diodę sygnalizującą stan zasilania, złącze zestawu słuchawkowego oraz dziurkę na mikrofon. Druga strona to złącze HDMI, USB 2.0 i wejście na kartę pamięci SD. Do komputera dołączony jest malutki zasilaczek 5V, 3A, zakończony standardową wtyczką zasilacza. Niemniej jednak w bardzo prosty sposób możemy wetknąć tą wtyczkę do złącza zestawu słuchawkowego. Nie powoduje to oczywiście żadnych problemów i uszkodzeń, możemy tylko być delikatnie wystraszeni, że nasz notebook się nie ładuje. Tak więc pamiętajcie, żeby zawsze tą wtyczkę włożyć w odpowiednie gniazdo. Matryca 13,3 cala, rozdzielczość Full HD. Nie jest to najwyższej klasy matryca. Można to rozpoznać w momencie, kiedy uruchamiamy komputer, w momencie, kiedy on się bootuje. Widzimy nierównomierne podświetlenie tej matrycy, niemniej jednak w momencie, kiedy już komputer się uruchomi, kiedy mamy już tapetę, kiedy używamy programów, nie jest to aż tak bardzo widoczne i w zasadzie w normalnym użytkowaniu zupełnie nie przeszkadza. Również dziwnym elementem w tym komputerze są diody LED, które sygnalizują to, że komputer pracuje, które umieszczone są wewnątrz obudowy. Nie jest ta dioda w żaden sposób gdzieś tutaj wyeksponowana na obudowie, tylko widzimy tą diodę koloru niebieskiego przez otwory wentylacyjne, przez które będzie realizowane chłodzenie. Komputer został wyposażony w procesor Intel Z8350, jest to czterordzeniowy procesor taktowany zegarem 1,4 GHz.
W trybie turbo 1,9 GHz, wspomagany jest on 4 gigami pamięci RAM. Słuchajcie, jeśli chodzi o wydajność, nie bójmy się tego powiedzieć, nie jest to absolutnie tytan wydajności. Jest to procesor, który był zaprojektowany z myślą o dużej energooszczędności tego urządzenia i faktycznie takie biurowe zadania typu edycja dokumentów, typu przeglądanie stron internetowych i to powiedzmy jeszcze nie tych mocno rozbudowanych, w momencie kiedy uruchomimy na przykład naszego Facebooka, który ma osadzonych wiele streamów wideo, może się okazać, że będziemy doświadczać delikatnych przycięć. W tym momencie widzicie, jak wygląda obciążenie procesora w momencie, kiedy odtwarzam filmik na stronie testhub.pl. No, nieomalże można by powiedzieć, że wszystkie cztery rdzenie są obciążone prawie w 100%. Niemniej jednak całość działa bardzo płynnie i nie powoduje absolutnie żadnych przycięć czy dysfunkcji tego systemu. Podczas konsumpcji różnego rodzaju multimediów niezbędnym elementem jest głośnik. Głośnik również nie jest tutaj z najwyższej półki, ewidentnie jest on umiejscowiony w środku obudowy. Jest to głośnik, który gra stosunkowo głośno, niemniej jednak jakość reprodukowanego dźwięku nie jest na najwyższym poziomie. Sama klawiatura wygląda bardzo przyzwoicie, ja do niej nie mam żadnych zastrzeżeń. Można powiedzieć, że też jest klonem MacBookowej klawiatury, tylko tyle, że przystosowanej do Windowsowskich potrzeb i klawiatura spisuje się bardzo dobrze, jest stosunkowo wygodna, dobrze reaguje. Można by powiedzieć, że klawiatura na piątkę. Kolejnym elementem istotnym podczas interakcji z komputerem jest touchpad, który reaguje na dotyk stosunkowo dobrze. Jeżeli chcemy używać kliku, jak słyszycie, jest on bardzo ciężki, bardzo oporny i przede wszystkim głośny. Ale tak jak mówiłem, możemy sobie i przewijać ekran, i klikać, po prostu dotykając samego gładzika, nie używając tych fizycznych przycisków, które znajdują się pod touchpadem. Komputer został wyposażony również w kamerę o rozdzielczości 0,3 megapiksela. Jak na te niezbyt wyśrubowane parametry daje ona akceptowalny obraz, oczywiście w momencie, kiedy jesteśmy w środowisku, które jest dobrze oświetlone. Do dyspozycji mamy 128-gigowy dysk wykonany w technologii eMMC. Jego prędkość to przy zapisie 121 MB na sekundę, a przy odczycie 155 MB na sekundę. Znajdziemy również w tym urządzeniu moduł Bluetooth oraz zainstalowany jest Windows 10 w wersji angielskiej. I tutaj co do tego Windowsa mam pewną obawę, że on jest legalny inaczej. Nie mam jak tego dokładnie zweryfikować, bo system jest i zainstalowany, jest aktywowany, aczkolwiek mam jakieś takie wewnętrzne przeczucie, że jest to zrobione na chiński sposób, co prawda działający, ale może nie do końca jest to system no, legalnie pozyskany od firmy Microsoft. Kolejnym elementem, o którym powiem, jest bateria. Bateria o pojemności 8000 mAh, bateria niewymienna, wbudowana w nasze urządzenie. Czas pracy na tej baterii w zależności od tego, co robimy, czy przeglądamy strony internetowe, czy konsumujemy treści multimedialne. Mnie taki przedział rozsądny wychodzi od 3 do 6 godzin, tak więc nie jest źle jak na taki komputer. Ale przypominam, że ten procesor wykonany w technologii 14 nanometrów jest procesorem bardzo energooszczędnym, ale przez to również nie najmocniejszym, jeśli chodzi o wydajność. Samo urządzenie jest stosunkowo lekkie ze względu na zastosowanie plastiku. Waga tego komputera to zaledwie 1,1 kg. Podsumowując, za stosunkowo niewielką cenę otrzymujemy przeciętny komputer z akceptowalną matrycą, wygodną klawiaturą i stosunkowo dobrym komfortem pracy biurowej. Zdecydowanie nie jest to komputer przeznaczony dla gamerów. Absolutnie żadne gry na tym urządzeniu nie będą nam funkcjonowały. Oczywiście, jeżeli chcemy coś bardziej zaawansowanego od pasjansa. Zachęcam Was do komentowania, jak Wy znajdujecie ten komputer, jak on Wam się podoba. Zachęcam również do oceny samego filmu i tradycyjnie zachęcam również do subskrypcji kanału TestHub.pl.